Wracamy do cykielu pytań i odpowiedzi interaktywnych i od razu przechodzę do rzeczy. Pan Zygmunt Kowalczyk. Panie Stanisławie, jaką przyszłość ruchu liberalno-konserwatywnego przewiduje pan po nieudanych dla Konfederacji wyborach? No, ta przyszłość zależy od tego, czy Konfederacja się rozleci przed jesiennymi wyborami, czy nie. Bo jeżeli się nie rozleci, jeżeli takim spoiwem Konfederacji jest porozumienie wolnorynkowców czy z narodowcami, to może być w przyszłości, bo na razie nie teraz, teraz to jeszcze na razie nie, ale w przyszłości może to być bardzo pożyteczne dla Polski. Dlatego, że ruch narodowy, który jest rozbity i penetrowany, rozwalany przez agenturę, bo to jest oczywiście na celowniku Prawo i Sprawiedliwość przede wszystkim na niego tutaj zwraca uwagę, dlatego że Ruch Narodowy odwołuje się do wyborcy z pogranicza i tego wyborcę może przeciągnąć na swoją stronę, zwłaszcza jeżeli Prawo i Sprawiedliwość będzie musiało zrealizować żydowskie roszczenia. No tam oczywiście się zaklina, że nie zrobi tego, ale to my wiemy, co te zaklęcia są warte. W związku z tym może te wybory do Parlamentu Europejskiego mogą nie być takie groźne, jeżeli, jak powiadam, Konfederacja przetrwa ten eksperyment i zwróci się z takim jasnym przesłaniem do wyborców. Mam zresztą Robert Biedroń i ten cały pan Jażdżewski pracują bardzo wydajnie dla Konfederacji, zwłaszcza dla pana Grzegorza Brauna, bo również no, środowiska katolickie też są zaniepokojone rozmaitymi ekscesami, między innymi takimi marszami, które przypominają te urządzane przez redakcję czasopisma Bezbożnik Rosji Sowieckiej. Rzeczywiście coś z czymś takim, to za komuny nawet tego nie robiono, a tutaj proszę bardzo. Także Konfederacja może zwrócić się do różnych grup wyborców z odpowiednim przesłaniem i to ten wynik wyborów do Parlamentu Europejskiego niekoniecznie musi być dla niej zabójczy. Pan Łukasz Sowul. W 2015 roku gościem specjalnym jednej z olimpiad naukowych był generał Koziej. Poruszył on temat bezpieczeństwa Polski i stwierdził, że jedyne rozwiązanie to powstanie państwa europejskiego. Co pan o tym sądzi? No, sądzę o tym najkrócej to tak, jakby ze strachu przed śmiercią popełnić samobójstwo.
Rzeczywiście to tak rozumowali niektórzy Polacy w XVIII wieku, którzy uważali, że dobrze się stało, że Polska została rozebrana i zniknęła z mapy Europy, dlatego że jako odrębne państwo, dlatego że dopóki była odrębnym państwem, to trzeba było łamać sobie głowę, co zrobić z Rosją, co zrobić z Turcją, co zrobić z Kozakami i tak dalej. A jak Polska już zniknęła z mapy Europy, no to nawet lepiej, powiadali ci ludzie, niech Katarzyna się teraz martwi o to, a nie my. No ale później musieli nosić broń w ruskiej armii. Także ja jako ruski agent, co mu śmierdzę onuce, to o tym przypominam. I pan generał Koziej, no to jest dokładnie ten sam sposób myślenia, że to niech się Angela Merkel teraz martwi za nas, a my będziemy tylko posyłać rekruta do armii europejskiej. A co, z kim ta armia będzie walczyła, to nie wiemy, bo to przecież nie my o tym będziemy decydować. No, nie za mądry ten generał Koziej jest. Szkoda, że mamy takich mało odważnych generałów, ale mam nadzieję, że jest on jakimś takim no, nietypowym generałem i dlatego mam taką nadzieję, że był jednym z głównych doradców pana prezydenta Komorowskiego. No to też tak musieli się dobrać w korcu maku, <laughs> także mam nadzieję, że inni generałowie są lepsi i tacy trochę bardziej odważniejsi. Panie Stanisławie, pan Paweł Jankowski pyta, czy pamięta pan może jakąś zabawną anegdotkę ze spotkania przy wódeczce z którymś obecnych lub byłych polityków? No oczywiście, że pamiętam. Opowiem o jednej, ale nie będę wymieniał nazwiska tego polityka, z którym tam przy wódeczce żeśmy sobie biesiadowali. Otóż była taka sytuacja, że kiedy Jan Maria Rokita był szefem Urzędu Rady Ministrów u pani Suchockiej, no to tam trwała wtedy tak zwana falandyzacja, to znaczy rywalizacja między rządem a prezydentem Wałęsą, nazwana falandyzacją od imienia Lecha Falandysza, prezydenckiego ministra, takiego doradcy prawnego, i ponieważ rozstrzygnięcia małej konstytucji były niejasne, w związku z tym ta falandyzacja polegała na takim sądowaniu, jak daleko może się posunąć prezydent, jak daleko może się posunąć rząd. No i razu pewnego została uchwalona ustawa o radiofonii i telewizji i tam między innymi kto ma być prezesem radia i telewizji, że to ustawa mówiła, że to prezydent mianuje, ale musi być to ta nominacja kontrasygnowana przez premiera. No i prezydent Wałęsa w ramach falandyzacji mianował Ryszarda Bendera tym prezesem. No i nie poddał tego pod kontrasygnatę pani premier Suchockiej. I Gazeta Wyborcza opublikowała bardzo ostry list pana ministra Rokity, który tam się odgrażał, że położy kres i tak dalej. I to wybrane fragmenty ilustrowała kursywą, to znaczy jako fragmenty tego listu, niezależnie od tego, co tam od własnego komentarza. No i wydawało się, że będzie awantura na 14 fajerek, ale chyba po 2 dniach pan minister Rokita napisał w liście do Gazety Wyborczej, że on żadnego listu do kancelarii prezydenta nie wysyłał. No to pytanie, co Gazeta Wyborcza cytowała? Poza tym Gazeta Wyborcza na ogół się broni, a tutaj podkuliła pod siebie ogon i tam żadnego komentarza, żadnym komentarzem ten list Jana Marii Rokity, ministra, nie został opatrzony. No i nie wiedziałem, co się stało i przy wódeczce sobie siedzimy i pytam tego polityka, co to było. A on mówi, a bo jak ten list Gazeta Wyborcza opublikowała, ten pierwszy taki bardzo groźny, to do pana ministra Rokity zadzwonił pan Jerzy Konieczny, szef Urzędu Ochrony Państwa, i go zaprosił na kawę. Nie wiem, co w tej kawie było, ale po wypiciu tej kawy pan minister Rokita wyjechał chyba na tydzień, czy nawet na 10 dni do Zakopanego, żeby tak przyjść do równowagi. No i właśnie to było to, więc zagadkowe jest to, co ten Jerzy Konieczny tam panu ministrowi Rokicie pokazał, czy co mu dał do wypicia. No nie wiem, ten polityk też tego nie wiedział, ale no musiało to być coś ważnego, że tak powiem, wycofał się z własnego listu. Nie wiem, czy ktoś będzie miał odwagę, żeby pana Rokitę o to zapytać, no ale być może. Proszę Państwa, teraz mamy taką serię pytań o wynik Konfederacji i następne wybory. One się chyba powtarzają, te pytania. Szanowny panie, pyta pan Michał Kłąb. Mam pytanie odnośnie jesiennych wyborów. Gdyby jednak jakimś sposobem Konfederacja zdobyła ponad 5% poparcia społecznego, a są na to realne szanse, czy jest w stanie zatrzymać POPiS przed wprowadzeniem praw pozwalających przejąć mienie bezspadkowe przez Żydów? Czy jedyna szansa to próba tłumaczenia ludziom tego? Nie, nie jedyna szansa. Nie, oczywiście przy wyniku 5% Konfederacja nie byłaby w stanie niczego zatrzymać, Natomiast jedyna szansa, jaka jest w tej chwili, to jest ta moja ustawa antyrestytucyjna. Ona też nie definitywnie sprawy nie zamyka, natomiast stwarza rządowi dobrej zmiany alibi, bo rząd przed wycofaniem się z wszelkich rokowań, bo rząd może powiedzieć tym potencjalnym swoim partnerom, no nie możemy wdawać się w rokowania, bo to 10 lat więzienia za to grozi. I zyskalibyśmy dzięki temu na czasie. W przyszłym roku będą wybory prezydenckie w Stanach Zjednoczonych. No i być może coś się wtedy zmieni, być może otworzy się jakieś pole manewru, bo na razie takiego pola manewru przy prezydencie Trumpie nie ma. On zresztą tę ustawę podpisał. Także myślę, że tak, w ten sposób trzeba do tego podejść. Pan Piotr Wardęga. Jeżeli Konfederacja uzyska w okolicach 10% na jesieni i nie będzie współrządzić, to czy oddolnie można jakoś próbować wyhamować ustawodawstwo w kierunku realizacji Just Act? No właśnie w taki sposób można to wyhamować, jaki już powiedziałem. Pan Marcin Babiniec. Panie Stanisławie, czy pańskim zdaniem dobry wynik Konfederacji w ostatnich wyborach mógłby w cudowny sposób zmienić nagle politykę zarówno PiS, jak i PO w ten sposób, że zaczęły one grać jej hasłami, na przykład uchwalając pańską ustawę anty 447 tylko po to, by podebrać Konfederacji wyborców jesienią? Nie sądzę. Nie sądzę. Bardziej się obawiam, że rząd będzie próbował rozgromić Konfederację przy pomocy służb. Przy pomocy służb, które teraz no, biorą udział w polityce i nawet wydaje mi się, że znowu aranżują polityczną scenę. Najlepszym tego dowodem był ruch Palikota, potem Nowoczesna, teraz pan Biedroń. No, jak to nie jest działanie starych kiejkutów, to ja jestem chińskim mandarynem. Więc raczej przy pomocy służb będzie to rozwalane, zwłaszcza że służby, to znaczy po 15 czerwca po 18 czerwca 2015 roku, kiedy w Warszawie odbyła się Międzynarodowa Konferencja Naukowa Most z udziałem przedstawicieli najważniejszych ubeckich dynastii i ubeków ważnych z Izraela, Amerykanie wciągnęli naszych starych kiejkutów na listę naszych sukinsynów, bo oni pokazali, że mogą właśnie aranżować polityczną scenę, z dnia na dzień utworzyli Nowoczesną i Amerykanie uznali, że skoro tak, to lepiej ich mieć na oku, niż jakby mieli tam gdzieś hulać nie wiadomo gdzie. I to była fatalna dla Polski decyzja, dlatego że ogromnie osłabiła pozycję negocjacyjną polskiego rządu. Jeśli polski rząd by chciał coś tam podskakiwać, to Amerykanie mają bardzo prostą odpowiedź. Tak?
No to my mamy tu innych przyjaciół. Oni sprzedadzą waszą biedną ojczyznę za miskę soczewicy. No i to, jak Państwo widzicie, osłabia pozycję negocjacyjną. Nawet gdyby rząd chciał negocjować, nawet gdyby chciał, a wcale nie mamy takiej pewności, że chce. Łukasz Kochański. Panie redaktorze, czy myśli pan, że CIA lub Mossad mogły maczać palce w nocnej zmianie wyniku Konfederacji? Pozdrawiam i życzę dużo zdrowia. No dlaczego zaraz CIA czy Mossad? To tam nasze szatany, tu diabeł Boruta i tam inne szatany tubylcze też potrafią namieszać, zwłaszcza na taką skalę, także nie strzelajmy z armaty do komara. Pan Piotr Rusinek. Szanowny Panie Stanisławie, dlaczego socjalizm gości w sercach Polaków? Czy to wpływ polityki po roku 1945, czy wynik zaborów, a co za tym idzie sprowadzenie społeczeństwa do roli bezbronnych niewolników? Pozdrawiam i życzę dużo zdrowia. No nie wiem dlaczego, bo to być może poszczególne serce ma własną motywację. Ale mogę powiedzieć tak, że znaczna część Polaków to jest polskojęzyczna wspólnota rozbójnicza i jej socjalizm się podoba z natury rzeczy. A poza tym wielu Polaków się do socjalizmu przyzwyczaiło i go nawet polubiło, na co zwrócił uwagę Stefan Kisielewski w 1980 chyba pierwszym roku, w okresie karnawału solidarnościowego, że Solidarność jest ruchem robotniczym i socjalizm mu się podoba, natomiast nie podoba mu się tylko partia. Myślę, że to była opinia po pierwsze bardzo dowodząca wielkiej odwagi cywilnej, a po drugie wydaje mi się, że to jest opinia trafna. A zabory, no może i zabory. Warto pamiętać, że Mojżesz prowadził Żydów przez 40 lat, tam łaził z nimi, szlajał się po tej pustyni. Nie dlatego, że nie mógł trafić, bo to przecież Kanaan jest blisko Egiptu, Palestyna jest blisko Egiptu i tyle lat nie trzeba było, żeby tam dojść, tylko przypuszczam, że po to, żeby wymarło pokolenie ukształtowane w niewoli i żeby narodziło się i dorosło pokolenie, które niewoli nie znało. I tak się stało i to pokolenie nowe niewoli nie znało, w związku z tym mogło się porywać na różne śmiałe projekty, między innymi podboju ziemi obiecanej. No i tu mamy sytuację trochę chyba niestety podobną. Pan Tytus Bomba. Szanowny panie Stanisławie, Konfederacja miała wejść do Parlamentu Europejskiego, a nie weszła.
Jak pan skomentuje spadek z 6,2% na 4,5%? Winna wysoka frekwencja czy pierwszorzędni fachowcy? No, działań pierwszorzędnych fachowców nigdy nie można z góry eliminować. Natomiast zwracam uwagę, że ten 6,2 to nie był wynik, to była tylko estymacja. W związku z tym wynik został skorygowany. A czy nie został jakiś cud nad urną dokonany przez pierwszorzędnych fachowców? To niestety, jak powiadam, tego wykluczyć nie można, ale nie pocieszajmy się w łatwy sposób. Pan Marek Sęk. Jak pan Stanisław widzi przyszłość Konfederacji? No to już odpowiedziałem na to pytanie przy innemu pytającemu. Pan Artur Knapik. Panie Stanisławie, jak namówić Kukiza i Konfederację do współpracy? No nie wiem, pan wielce czcigodny pan poseł Rzymkowski twierdzi, że on nigdy z Konfederacją współpracował nie będzie. Nie wiem, czy jest sens takiego namawiania, dlatego że moim zdaniem Kukiz 15 jest formacją schodzącą, ona jeszcze istnieje siłą inercji, dopóki ma posłów w Sejmie, ale jak ci posłowie utracą mandaty, to i Kukiz się rozpłynie. Tak samo jak Akcja Wyborcza Solidarność. Śladu po niej nie zostało. Pan Adam Sosnowski. Pytanie do pana Stanisława. Czy, po pierwsze, czy bank zakłada się z klientami o szansę spłaty kredytu tak jak ZUS o długość życia? No nie zakłada się. Potem przy pomocy niezawisłych sądów i komorników wyżyłuje tych tam. To nie jest żaden zakład, to jest po prostu twarda rzeczywistość. Bo gdyby zakład był, to istniałaby druga możliwość, a takiej drugiej możliwości nie ma. Po drugie, czy podatek od spadków i darowizn jest marksizmem, brakiem poszanowania własności? No, każdy podatek ma taki charakter, bo dochód to jest, czy stan posiadania, to jest własność przecież. Myśmy bardzo krytykowali, mówię myśmy w UPR, że ja też krytykuję i teraz, jako haracz od wdów i sierot podatek od spadków i darowizn, więc podtrzymuję tę krytyczną ocenę. Te zasady zostały trochę złagodzone, bo tam wprowadzono różne stopnie opodatkowania i o ile wiem, to podatnicy, którzy otrzymali, podatnicy należący do pierwszej grupy, przy tam pewnym rozmiarze darowizny nie płacą tego podatku. Na przykład dzieci, jak dostały coś tam od rodziców, to nie płacą tego podatku.
Ale generalnie ma pan rację, tak. Pan Marek Ogrodowy, co pan uważa o lasach państwowych i przemyśle drzewnym? No, lasy państwowe istnieją, rosną, kwitną, że tak powiem, można do nich zastosować tą łacińską vivant, crescant, floreant, prawda? Ale warto przypomnieć, że lasy państwowe powstały po I wojnie światowej, bo rząd rosyjski jeszcze w ramach konfiskat za udział w powstaniu i tak dalej, te lasy, majątki również leśne przejmował. I po I wojnie światowej, jak powstawała Polska niepodległa się odrodziła, to tych lasów nie zwrócono i one zostały państwowe i zostało utworzone przedsiębiorstwo Lasy Państwowe i bardzo ciekawie pisze na ten temat Eustachy Sapieha w swoich wspomnieniach, bo on tam w okresie międzywojennym próbował doprowadzić do reprywatyzacji lasów państwowych, no i to się nie udało, a potem za komuny to już w ogóle nie było o tym mowy. Także przemysł drzewny, no nie znam się na przemyśle drzewnym, nie wiem, co pana interesuje, co właściwie, o co panu chodzi, także proszę się nie gniewać, ale to tyle na ten temat. Pan Jacek Jastrzębski. Uszanowanie, panie Stanisławie, pytanie o pana Maxa Kolonko. Czy uważa pan, że jego atak na Konfederację to jedynie pokłosie nieprzychylnego akapitu w najwyższym czasie, czy może robi to z wyższych pobudek jak Kukiz czy Gwiazdowski? Moim zdaniem zadaniowani ataki na JKM zaczęły się po tym artykule, mimo że pan Janusz tłumaczył, że to nie jest już jego czasopismo, więc chyba mówił jak jest. Zbieżne jest to w czasie z atakiem TV PiS na Konfederację. Czy coś tu nie śmierdzi? No, jak nieprzychylne akapity się ukazują w najwyższym czasie, a najwyższy czas niezależnie od tego, czy Janusz Korwin-Mikke jest jego właścicielem, czy nie, jest uważane za pismo z nim związane, no i chyba słusznie. W związku z tym pan Max Kolonko jakby rykoszetem poraził Korwina-Mikke. Natomiast ja nie sądzę, że Kukiz czy Gwiazdowski Robert, profesor, byli zadaniowani. Najlepszym tego dowodem jest to, że właśnie przeczytałem, iż pan profesor Gwiazdowski wycofał się z polityki. No, zrobił takie rozpoznanie walką, okazało się ono niezbyt obiecujące, że się wycofał. Gdyby był zadaniowany, to po pierwsze uzyskałby lepszy wynik, a po drugie by się nie wycofywał. Więc tak to widzę. Proszę Państwa, szanowny panie Stanisławie, pan Michał Kowalczyk, jak pan ocenia sytuację, w której Robert Biedroń dotrzymuje słowa i zrzeka się swojego mandatu Europosła na rzecz pani profesor Moniki Płatek, znanej z teorii o wielodzietności małżeństw homoseksualnych. No, byłoby zabawne, ale nie sądzę, żeby pan Robert Biedroń to zrobił, a jeżeli to zrobi, to tylko będzie świadczyło o tym, że dotrzymuje słowa, o niczym więcej. Proszę Państwa, na tym kończymy ten fragment cykielu. Następny cykiel następnym razem.